Wszyscy doskonale wiemy, że seria Grand Theft Auto, której poświęcony jest mój kanał, kojarzy nam się z wieloma genialnymi momentami. Są to momenty nostalgiczne, takie jak te,
Ain't it just beautiful?
momenty zabawne, takie jak te,
Sweet Jesus. Screw you! It is my favorite El Burro movie. It died. What else can I do?
It's probably not plugged in.
What?
czy też momenty smutne lub przerażające, takie jak te.
Niko, come on. Oh. Somebody call an ambulance. Call a fucking ambulance! She's dead! What?
Fuck you, man. You a fucking snake like the rest of them.
Każdy z tych krótkich filmów nadaje gameplayowi niezapomnianego klimatu, jaki został doceniony przez dziesiątki milionów graczy na całym świecie. Partnerem odcinka, jak i całego kanału jest eneba kropka com, czyli serwis, gdzie możecie nabyć gry, karty podarunkowe, do ładowania PaySafeCard czy szarki do G T A Online. Obecnie na stronie jest dostępna oferta wyłącznie dla użytkowników gamingowej przeglądarki od Opery. Aby uzyskać dostęp do promocji wystarczy, że pobierzecie Operę chociażby z serwisu Eneba i zainstalujecie ją na swoim komputerze. Całość jest banalnie prosta, a dzięki temu będziecie mogli kupić różne gry w fajnej cenie, jak chociażby G T A pięć za czterdzieści złotych. Wszystkie potrzebne linki znajdziecie poniżej w opisie tego filmu, także polecam i zapraszam do odwiedzin. Ja jestem Hubson i jest mi bardzo miło gościć Was ponownie w kolejnym filmie. Jak już zapewne się domyślacie, odcinek będzie poświęcony tym bardziej wyjątkowym, specyficznym, a wręcz ikonicznym momentom w całej serii Grand Theft Auto. Jeżeli po obejrzeniu nasunie Wam się jakiś moment, który nie zostanie pokazany w materiale, to najzwyczajniej napiszcie go w komentarzu. Chętnie poczytam, z jakich chwil G T A najbardziej Wam się kojarzy i co najmocniej utkwiło w Waszych głowach. Nie zapomnijcie także po obejrzeniu o ocenie odcinka oraz o zerknięciu do opisu filmu, gdzie macie linki do innych ciekawych filmów, Facebooka oraz drugiego kanału. My tymczasem zaczynamy główną część i w tym celu lecimy prosto do części G T A z dwa tysiące trzynastego roku. Piękna, ogromna i niemalże zawsze słoneczna metropolia, czyli Los Santos, dostarczyła nam wiele nie tylko cudownych, ale także przerażających chwil. Misja pod tytułem Jak na szkoleniu mocno zakorzeniła się w mojej podświadomości. Zresztą zapewne nie tylko mi.
The way to make a man talk is to stop him being able to talk.
That hurts too much!
Celem misji jest uzyskanie informacji od Ferdinanda Kerimowa na temat Tahira Jawana. Niestety, jak pamiętamy, sposób uzyskania informacji przez agencję oraz jednego z protagonistów nie należy do tych najbardziej humanitarnych. Kerimow cierpi jak diabli, no a Trevor, no cóż, jest zwyczajnie w żywiole.
Ah! I think he's getting a stiffy.
So what have you got for us? Hmm? We need Trev to shake up your memory again?
No, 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 no.
Koniec końców, szczególnie jak na realia G T A, Kerimow nie kończy aż tak źle, bowiem Trevor wykazuje się niebywale wielką jak na siebie litością. Ostatecznie cały okaleczony Ferdinand zostaje odwieziony pod lotnisko i dostaje jasny przekaz. Lepiej, aby panowie się już nigdy więcej nie spotkali.
Really, now let's go. Fuck off. Come on.
Końcówka wydarzeń w G T A cztery na pewno nie należy do tych najprzyjemniejszych zarówno dla gracza, jak i głównego bohatera Niko Bellica. Nie ma tu bowiem pozytywnego rozwiązania. Niezależnie od naszego wyboru, jedna z bliskich osób Nikolaja będzie musiała zginąć. W każdym razie zemsty Niko zarówno na Dimitrim, jak i na Jimmym Pegorino nie da się zapomnieć.
You're not looking so good there, Jimmy.
Screw you.
What the fuck did she ever do to you?
I wanted you, you immigrant dipshit.
Na twarzy protagonisty gry widać duże emocje, zwłaszcza biorąc pod uwagę fakt, że jest to gra do tego sprzed dwunastu lat.
I've never been popular. I don't mean to start now.
Pozostając w klimacie, no a także w tej samej grze, powrócimy do równie albo nawet i bardziej drastycznego momentu. Cutscenka ukazująca nam chwilę, gdy Niko raz na zawsze kończy ze swoimi wspomnieniami, jest właściwie chyba najważniejszym momentem w grze, szczególnie z punktu widzenia samego protagonisty czwórki. Warto pamiętać, że Niko przyjeżdża do Liberty City nie tylko z uwagi na niestworzone opowieści swojego kuzyna o sportowych samochodach, luksusowych apartamentach i pięknych kobietach. Niko podczas wojny brał udział w misji, która końcowo nie doszła do skutku. Powodem było wykrycie grupy przez wroga, wskutek czego zginęło dwanaście osób. Przeżyły trzy: Niko, Florian, tudzież Bernie, no i Darko. Niko słyszał, że jeden z potencjalnych zdrajców mieszka na terenie właśnie Liberty City. Na początku bohater nie wiedział, że jest nim Darko. W każdym razie po odszukaniu Berniego, gdy wszystko wyszło na jaw, kontakt Niko z United Liberty Paper ściągnął Darko do Stanów.
Bellic, I have your man. He's been flown in. We're going to drop him in the airport cargo area for you.
No more jobs? Is that it? Am I out?
You're out. You've done good things for us. We are grateful. That said, I've given you a lot of protection. From here in, you're alone. Goodbye.
Była to przysługa wobec Niko za pracę, którą ten wykonał dla rządowej agencji. Co prawda gracz mógł zdecydować o losach Darko i pozostawić go przy życiu. Niemniej po wybraniu zemsty doskonale widać, że to właśnie to rozwiązanie było tym, które według twórców powinno być przez graczy wybrane.
Thank you. You piece of shit! That was for everyone! That was for me!
Los Santos, San Fierro, no i Las Venturas. Oczywiście oprócz tego mnóstwo obszarów pozamiejskich idealnie nadających się pod Explore. Mowa tu o części G T A, która posiada tyle ikonicznych momentów, że właściwie równie dobrze cały odcinek moglibyśmy tej części gry poświęcić. No bo w końcu kto nie pamięta z tej gry tego momentu,
Oh shit. Here we go again. Worst place in the world. Rolling Heights Baller Country.
czy innego klasyka jak chociażby ten.
The wrong house, fool!
Hey, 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 Big Smoke! It's me, Carl. Chill, chill.
C J. Oh, my dog, what's up? <laughs>
Niemniej stwierdziłem, że pozwolę sobie wybrać trzy momenty z San Andreas, które od razu wpadają mi do głowy, gdy myślę o fabule tej właśnie części. Zatem pierwszym będzie
All we had to do was follow the damn train, C J.
No właśnie, C J, wszystko co musieliśmy zrobić to śledzić ten pieprzony pociąg. Łatwe w teorii, nieco trudniejsze w praktyce. Misja sama w sobie banalnie prosta, lecz wymagająca od gracza nieco analizy. Dla wielu kwestia dogodnej pozycji dla Smoke'a ostrzeliwującego wagosów jadących na dachu słynnego pociągu była nie do końca jasna. Większość uważała bowiem, że należy trzymać się możliwie jak najbliżej pociągu, z kolei w rzeczywistości było nieco inaczej. Parę ładnych lat temu ten, kto posiadł wiedzę, jak zakończyć tę misję powodzeniem, był dla niektórych niczym wzór do naśladowania. Oczywiście dość mocno tu hiperbolizuję, co jakby nie zmienia faktu, że swego czasu quest o nazwie Po złej stronie torów doprowadził do łez wielu graczy. Mimo że tę cutscenkę widzieliście u mnie na kanale już naprawdę wiele razy, to w tym zestawieniu musiałbym nie mieć serca, żeby nie puścić wam tego momentu kolejny raz. Szczerze powiem, że aż ciężko jakoś sensownie skomentować mi tę cudowną chwilę, więc po prostu patrzmy i podziwiajmy.
I'll have two number nines, a number nine large, a number six with extra dip, a number seven, two number forty-fives, one with cheese, and a large soda.
Dla kontrastu zejdziemy nieco z tej karuzeli śmiechu, jednocześnie wciąż pozostając przy G T A San Andreas. Ostatnie dwa momenty z tej gry postanowiłem połączyć w jeden punkt. Jest to mianowicie śmierć Big Smoke'a oraz Tenpennego, no i obie, jak wiemy, mają miejsce podczas zadania End of the Line. Są to chwile nakłaniające do refleksji i nieco głębszych przemyśleń. Pieniądze niewątpliwie w życiu człowieka są bardzo istotne. Niemniej, gdy zaczynają być numerem jeden na liście szczęścia, mogą wydarzyć się rzeczy takie jak zdrada przyjaciół i rodziny, czy też pięcie się na szczyt po trupach do celu i to niestety w dosłownym znaczeniu.
Sam Big Smoke zresztą mówi to podczas ostatnich sekund swego życia.
You just didn't quit, man.
Uh,
We was like family, homie.
I had no choice. I had to do it. I just see the opportunity. <coughs> Oh, when I'm gone, everyone gonna remember my name. Big Smoke. Oh.
Naprawdę wielki szacunek dla twórców, że w swojej produkcji potrafili przemycić i taką życiową lekcję, jednocześnie w nienachalny, pasujący do sytuacji sposób. W kolejnym punkcie powrócimy do G T A pięć. Dokładniej mówiąc, będzie to wydarzenie, które zapoczątkowało w tej grze tak naprawdę absolutnie wszystko. Jest to mianowicie moment, gdy Michael postanawia, łagodnie mówiąc, pozbyć się pewnego domu ze wzgórz Vinewood, w teorii należącego do trenera tenisa Amandy, czyli żony pana DeSanty. Amanda została bowiem przyłapana przez Michaela na zdradzie. No a temperamentny Mike postanowił w odwecie zrobić to, aby dać nauczkę Kyle'owi Chavisowi za...
Sorry, bro, I'll comp the session. I promise. You are dead man! Fuck! Dead! Come here!
no sami wiecie co. Jednakże zburzony dom należał do Martina Madrazo, któremu Michael musiał zwrócić pieniądze. To z kolei doprowadziło do zorganizowania napadu na jubiler, co pociągnęło za sobą całą resztę wydarzeń, które znamy z G T A pięć.
Well, Natalia will need a hotel while you finance the rebuild, won't she?
Sure.
Good. And I'm guessing here that the rebuild uh, will be somewhere in the two point five million range.
Of course.
Oczywiście tych kojarzących się z serią G T A wspaniałych momentów jest o wiele, wiele więcej. Wybrałem te z tych najpopularniejszych części, natomiast jeżeli będzie duże zainteresowanie tematem, przygotuję coś chociażby z G T A trzy, G T A Vice City, epizodów do czwórki, tudzież rozszerzeń z dwa tysiące piątego i dwa tysiące szóstego roku. Tymczasem dzięki za obecność, mam nadzieję, że bawiliście się dobrze, nie zapomnijcie o ocenie, no a my słyszymy się już niebawem. Jeszcze raz dzięki, trzymajcie się i do zobaczenia, cześć!